Cześć Wam wszystkim, bez względu na to, o której godzinie dnia czy nocy nas oglądacie. Bardzo nas, nam miło Was powitać. Jesteśmy w, cały czas w tej serii, gdzie omawiamy przypowieści Chrystusa. Teraz będziemy omawiać jedną z najbardziej niesamowitych przypowieści. Przypowieść o powszechnie zwaną przypowieścią o synu marnotrawnym. Nie przeczytamy jej całej, ale będziemy oczywiście odnosić się do całej, a przeczytamy fragment, to jest Ewangelia Łukasza, rozdział piętnasty, od wersetu jedenastego po dwudziesty.
Powiedział też, pewien człowiek miał dwóch synów. I powiedział młodszy z nich do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Po kilku dniach młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i roztrwonił tam swój majątek, żyjąc rozpustnie. A gdy wszystko wydał, nastał wielki głód w tych stronach, a on zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli tych stron, który posłał go na swoje pola, aby pasł świnie. I pragnął napełnić swój żołądek stronkami, które jadały świnie, ale nikt mu nie dawał. Wtedy opamiętał się i powiedział: iluż to najemników mego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja z głodu ginę. Wstanę więc i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i względem ciebie i nie jestem już godny nazywać się twoim synem. Zrób ze mnie jednego ze swoich najemników. Wtedy wstał i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, zobaczył go jego ojciec i użalił się nad nim. A podbiegłszy, rzucił mu się na szyję i ucałował go.
Piękna historia, piękna historia. Ja chciałbym na samym początku tylko przypomnieć kontekst, bo myślę, że kontekst jest tutaj szalenie ważny. W, w ostatnim odcinku mówiliśmy sobie o tych dwóch wcześniejszych przypowieściach, które Jezus wygłosił przy tej okazji, o zagubionej owcy i zagubionej drachmie, ale jakby kontekstem jest to, że przy Jezusie są dwie grupy osób, celnicy i grzesznicy, którzy lgną do Jezusa, chcą Go słuchać, chcą być z Jezusem, i faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy przyglądają się całej tej sytuacji i oskarżają Jezusa, że ten przyjmuje tych wszystkich grzeszników. I jakby to jest to, jest to tło, która, które towarzyszyło właśnie wypowiedzeniu tej niesamowitej przypowieści o, o dwóch synach, prawda? I to też jest ciekawe, prawda, że są ci dwaj synowie. Ostatnio mówiliśmy, że owca zgubiła się daleko, drachma zgubiła się blisko w domu. I wydaje się, że jakby Jezus mówi to samo, ale w inny sposób, w innej odsłonie, w jeszcze bardziej taki dotykający ludzkie serce.
Mhm, tak. Mamy dwóch synów, tak jak wcześniej wspomniałeś. I tutaj ciekawe, jak czytamy w wierszu dwunastym, że ten młodszy syn, tak zwany marnotrawny, poprosił swojego ojca o część majątku, który na niego przypada.
Mhm.
A kiedy prosi się o część majątku?
No, po śmierci, nie?
Raczej po śmierci rodziców, prawda?
Raczej spadek. Mhm.
I w ten sposób syn niejako uśmiercił ojca za jego życia tak naprawdę.
Mhm.
Pokazał, że ojciec nie jest dla niego ważny, ale ten majątek już tak. Ten majątek jest ważny.
Totalny brak szacunku, wyczucia jakiegoś, nie?
Tak, no. Wydaje się, że w ten sposób syn no, złamał serce swojemu ojcu.
Mhm. No właśnie. I można zobaczyć, że ten majątek też nie cieszył się nim długo, bo wykorzystał go w zły spos- w zły sposób. Biblia przedstawia, że go rozdrwonił po prostu. No ale to jest właśnie ciekawe, bo Jezus jakby przedstawił w symbolu tego syna marnotrawnego właśnie tych wszystkich grzeszników, którzy te wszystkie błogosławieństwa i łaski, które otrzymują od Boga, no, sprzeniewierzają, nawet wykorzystują przeciwko samemu sobie. I, i, i myślę, że to jest takie, takie normalne, że ludzie w taki sposób funkcjonują właśnie w tym, w tym grzesznym, zepsutym świecie. Biblia przedstawia w taki sposób Boga, że Jego błogosławieństwa, te dobrodziejstwa spadają i na dobrych, i na złych.
Mhm.
Prawda? Bóg jest dobry dla jednych i dla drugich. No właśnie, nie? I nawet jeżeli źle wykorzystujemy te błogosławieństwa, to można zobaczyć, że Bóg mimo wszystko jest chętny nam je dawać. Nie? To jest, to jest w ogóle niesamowite, nie?
Mhm. Tak, bo to jest ciekawe, co mówisz, bo zauważmy, że gdy ten syn się potem opamiętał i postanowił, że wróci do swojego ojca, to chociaż, jak, że tak powiem, wychodził bogaty, to wrócił biedny, prawda?
Aha.
Wrócił bez niczego, a ojciec zamiast robić mu jakieś kazanie, <laughs> takie umoralniające, no bo pasuje, prawda?
Mhm.
Żeby uświadomił sobie, jak bardzo go skrzywdził, to nie robi, nie? Prawda? Podbiega do niego, rzuca mu się na szyję, całuje go i z powrotem jakby daje mu te błogosławieństwa. Z powrotem przyznaje mu to dziedzictwo, prawda?
Aha. To jest niesamowite.
Daje mu pierścień na palec, jak czytamy, sandały na nogi, szaty, prawda?
Szaty. Mhm.
Która ma go chronić w życiu doczesnym, jak i tym wiecznym, prawda?
Aha.
Przekładając to na nasze. I właśnie to też pokazuje niesamowite, bo jak się zastanowimy, młodszy syn pewnie przyszedł w takich podartych szatach, brudny, śmierdziało od niego, no bo ze świniami tyle czasu spędzać.
Tak. Tak. No.
A mimo wszystko ojciec się nim nie brzydzi, prawda?
To jest piękne.
Całuje go. I tak samo Bóg, choć mógłby się brzydzić nami jako grzesznikami, to tego nie robi, prawda?
Mhm.
I pomimo naszego wyglądu fizycznego, tego jak przez grzech jesteśmy zeszpeceni, tak, i duchowego, On nas kocha.
I duchowego, nie? Aha, to jest, to, to, to jest właśnie piękne. Mi się jeszcze w tej historii, te, w tej przypowieści bardzo podoba to, że ten um, młodszy, marnotrawny syn, kiedy właśnie sprzeniewierzył wszystko, cały ten majątek i spotkało go ostatecznie no, to, na co zasłużył, e, prawda, że, że jadł z tymi świniami, prawda, to była w jakiś sposób taka życiowa karma, która go dotknęła, ale to jest niesamowite, bo on właśnie w tej swojej nędzy ma taką autorefleksję.
Mhm.
On, niektóre przekłady używają tam takiego fajnego słowa, że on wejrzał w siebie. Tak? I od tego wejrzenia w siebie rozpoczyna się pozytywna zmiana. Tak? Nieraz musimy wejrzeć w siebie, żeby coś dobrego mogło zadziać się w naszym życiu, bo jeżeli będziemy tak właśnie bezrefleksyjnie przechodzić przez tą nędzę, w której nieraz jesteśmy, chociaż w dzisiejszych czasach, jak powiedzmy wszystko mamy, hulamy sobie, prawda, i jesteśmy na tej fali tych błogosławieństw i jeszcze wszy, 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 wszystko mamy, to to nieraz tak trudno, um, trudno o taką autorefleksję, nie?
Tak. To nie ma nędzy.
Ale, ale właśnie to jest to, że kiedy on wejrzał w siebie, dopiero rozpoczęła się pozytywna zmiana. Kiedy my wejrz- w, w, robimy właśnie to wejrzenie w samego siebie, to może to być ten moment, kiedy zmieniamy kierunek w naszym życiu, nie?
Mhm. Ale też tak sobie właśnie myślę, że jak to, co mówisz, gdy ten syn wejrzał w siebie i uświadomił sobie swój błąd, prawda, jak bardzo skrzywdził ojca, to na pewno musiały się pojawić takie myśli, ojciec mi już nie wybaczy, pewnie jestem przekreślony, prawda?
Mhm. Aha. No tak.
Ale tutaj jak czytamy,
I sobie układał tą swoją regułkę, nie?
tak, no, i tutaj właśnie, ale tak sobie przypomniał, iluż to najemników mego ojca ma pod dostatkiem chleba, prawda?
Mhm. Tak.
Że skoro ojciec tak bardzo traktuje najemników, nie sługi, nie synów, tylko najemników, to może ojciec mu wybaczy, żeby chociaż był tym najemnikiem. Ale gdy przyszedł i zaczął wygłaszać tą swoją formułkę, ojciec mu przerwał i nie uczynił go najemnikiem czy sługą, ale synem z powrotem, prawda?
Aha. Aha. No właśnie, to jest, to jest niesamowite, nie? E, I oczywiście to jest ten, który zgubił się daleko, e, powrócił, e, ale ta przypowieść mówi też właśnie o tym, który wydaje się zagubiony blisko, bo on, kiedy widzi właśnie całą tą sytuację, że tam ojciec nawet ucztę wydał na cześć tego odnalezionego syna, to ma pretensje do ojca.
Mhm. Mhm.
Nie? Ma pretensje do ojca, jak ty możesz coś takiego robić dla niego, jak on w taki sposób cię potraktował. I to jest właśnie echo tej postawy faryzeuszy, nie?
Mhm.
Że Grzesznicy nawracali się, że Jezus ich przyjmował, jadał, jadał z nimi, prawda, ucztował z nimi, a oni patrzyli na to i, i mieli pre, pretensje, tak?
Mhm.
Że oni przez całe życie harowali religijnie, prawda?
Tak.
A tamci sobie hulali przez, przez całe życie i co? I, i że im też teraz jest dane to dziedzictwo wieczne?
Należy się. Mhm.
Ej, <laughs> prawda? I to jest ta postawa. Oni się nie cieszą, oni mają pretensje, nie?
Mhm. Ale to właśnie też jak, jak możemy swój obraz ujrzeć, prawda, w tym, czego my możemy się nauczyć, to jak patrzymy, ten syn, jak tutaj czytamy, wracał z pola, czyli pracował, to co mówisz, bardzo gorliwie dla ojca. Dalej mówi, że od dzieciństwa tak naprawdę służył ojcu i nie przekraczał jego przykazań. Ale tak jak przy powrocie marnotrawnego syna ojciec nie wypomina mu jego przeszłości, to natomiast starszy syn wypomina mu przyszłość, prawda?
Mhm. Aha, tak, tak.
I jak często może być tak, że Bóg nie wypomina nowonarodzonym, nowo przybyłym do Niego ludziom ich przeszłość, a jak często nam się zdarza to robić, prawda?
Mhm.
Wypominając im, że oni nie są tak doskonali jak ja, prawda?
Aha.
Oni nie pracują tyle, co ja, nie przestrzegają tylu przykazań, ilu ja, nie służą tak bardzo Ojcu jak ja.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w ten sposób też możemy być zagubieni, bo tak jak ten starszy syn nie miał w sobie ducha syna, ale bardziej ducha niewolnika, ducha pracownika u swojego ojca.
Aha. I wiesz, i, i, i to co mówisz, bo mi to tak pokazuje, że ci synowie, i jeden i drugi, mieli skrzywiony obraz ojca w swojej głowie.
Mhm.
Że no właśnie patrzyli na niego przez pryzmat takiej, takiej niewolniczej pracy, że tego ci nie wolno, że musisz tak się zachowywać, że tyle musisz godzin w ciągu dnia wypracować, <laughs> prawda, że, że jakby patrzyli na niego w taki, przynajmniej jak się czyta przypowieść, nie? Że ten jeden już jakby nie mógł tego znieść i po prostu mówi, daj mi te moje pieniądze, ja chcę sobie poradzić samemu w życiu, nie?
Tak.
Ale, a ten mimo, że cały czas tam jest, to można zobaczyć, że on taki umęczony się wydaje, nie?
Tak.
Że, że ta praca dla ojca go, go męczy. I wiecie, no może tak być, że, że jedni nie chcą być blisko Boga, bo właśnie mają taki wykrzywiony obraz i hulają sobie w życiu, ale niektórzy mają wykrzywiony obraz Boga, ale z jakichś powodów, może ze strachu, tak? Zostają cały czas w, w tym domu, w kościele, prawda?
W kościele.
Że gorliwie pracują, że modlą się, chodzą do kościoła, że czytają Biblię, że śpiewają religijne piosenki, ale to wszystko ich męczy i nie mają w tym żadnej radości, nie?
Mhm. Tak ci może teraz wejdę w słowo, ale to co mówisz, ja tak sobie wyobrażam, że gdy ten młodszy syn poprosił o majątek, to starszemu pewnie też to przeszło przez myśl, prawda?
Aha, no.
No, że on też chciałby być wolny i cieszyć się tam w spokoju, w wolności tymi błogosławieństwami.
No ale może nie wypada.
No właśnie, a ja myślę bardziej to, co mówisz, że strach go motywował.
No. Aha.
Strach, prawda, że bał się, że jeśli ucieknie od ojca, to ojciec go znienawidzi i błogosławieństwa przepadną, prawda?
Aha.
I my tak samo możemy pozostawać w tym domu, w tym kościele blisko ojca, nawet ze strachu, nie będąc tego świadomymi, że boimy się, że jeśli odejdziemy od Boga, że jeśli nie będziemy robili tego, tego czy tamtego, to stracimy to, co Bóg chce nam dać, prawda?
Tak. Mhm. I wydaje się, że tutaj jakby antidotum na całą, na cały ten problem jest po prostu poznanie tego, jakim Bóg jest naprawdę. I wydaje się, że ta przypowieść właśnie w taki niesamowity sposób odsłania rąbek tego, jaki Bóg jest naprawdę. Że ta przypowieść odsłania serce Boga. Także On jest właśnie dobry i cały czas ma taką pozytywną postawę dla tych, którzy się zgubili daleko i dla tych, którzy się zgubili blisko, nie?
Peace. Tak. Ja bym tak jeszcze podsumował tą przypowieść, kończąc tym wersetem trzydziestym pierwszym, gdy ojciec odpowiedział starszemu, marnotrawnemu synowi: Synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystkie moje dobra należą do ciebie.
Tak. Mhm. Amen. Piękne.
Powiedział mu, że nie musisz na to pracować, bo to już do ciebie należy, prawda?
Tak, tak, no.
Więc jak mogę pracować na coś, co już mam, co do mnie należy, prawda? Będąc synem.
Mhm. Aha. I, I jeszcze jedna rzecz, bo Jezus jakby nie kończy tej przypowieści. Ojciec wypo- wypowiada słowa i nie czytamy, jaka była reakcja tego starszego syna.
Tak.
I ja sobie tak właśnie myślę, że to jest, że to jest to, że Jezus zostawił ich z takim przesłaniem. Okej, to wy macie dokończyć tę przypowieść, nie?
Tak.
Wy, w tym wypadku faryzeusze, macie dokończyć tę przypowieść. Jaka jest wasza reakcja, nie?
Mhm.
Czy mimo wszystko wejdziecie na ucztę, będziecie się cieszyć, czy będziecie stać na zewnątrz i krytykować, nie?
Tak.
I, i myślę, że to też teraz jest dla nas, nie?
Również dla nas, prawda? Żebyśmy zobaczyli, jak w naszym życiu ta historia wygląda, prawda? Czy jesteśmy synami, czy niewolnikami?
No właśnie. Słuchajcie, będziemy prosić Boga, żeby otworzył nasze oczy, jaki Bóg jest naprawdę, bo to jest właśnie lekarstwo i dla jednego, i dla drugiego syna. Módlcie się najpierw wy, a później e, nasza kolej.
Panie Boże, bardzo Ci dziękujemy za tą kolejną wspaniałą przypowieść, za to zobrazowanie nam, że jak łatwo możemy zagubić się zarówno w świecie, jak i w Kościele. Prosimy Cię, Panie Boże, abyś dał nam mądrość, abyś dał nam też takie natchnienie, byśmy wejrzeli w siebie, byśmy wejrzeli w swoje serca i po prostu zastanowili się, czy jesteśmy Twoimi pracownik-, Twoimi pracownikami, czy Twoimi synami. Bardzo Cię o to prosimy, Panie Boże. Amen.
Amen. Zatem z tym pięknym obrazem Boga ruszajcie w ten nowy dzień. No chyba że oglądacie na wieczór, no to z tym pięknym obrazem Boga idźcie spać. <laughs> Zostańcie z Bogiem. Hej!